Już piątek Walencja, uuu, coraz bliżej, uuu. Jak można kurwić człowieka za granicą? Ja wam powiem jak. Żeby pojechać do trzech maków i do jednego King Burgera i żeby nie było tam Wi-Fi, no żeż kurde, co tu się odpieprza, a idź pan w chuj z taką robotą, pierdolę, nie robię, odchodzę, kurde, do Polski, a wracam, pierdolę to. Wam powiem, dlaczego kierowcy na międzynarodówce nie lubią Niemców, ja wam powiem dlaczego. O, tutaj są ciągle zwężki pierdolone. Jedzie tu taki jebany szeryf, pierdolony Niemiec i kurwa, jak chce go wyprzedzić, to skurwysyn blokuje mi lewą stronę. Jebany szeryf. A idź pan w chuj, zaraz kurwa, idź tylko do takiego, pierdolnąć go w łeb. Nic więcej, tylko w łeb go kurwa pierdolnąć. Co mu kurwa przeszkadza mnie puścić? Nawet lesie są zakazy. No co go, co mu to przeszkadza? Tego to jak
Wpierdalam do puli sto pięćdziesiąt koła. Mam dwadzieścia dwa lata, chodzę do przedszkola. Moje ziomy idą w ogień, ja trzymam baseballa. Wyciskam z nich całe życie jak.